Może wyprowadzić człowieka na manowce, doprowadzając w ten sposób nawet do jego śmierci.
Pokazać, że w sztuce łowieckiej jest nie zgorszy i dorównać mu potrafi. Ruszył więc w las, zbrojny w łuk i długi nóż na wielkiego zwierza przeznaczony. Rychło natrafił na ślady łani i tropił ją przez długi czas. Stąpał ostrożnie, by lękliwej zwierzyny nie spłoszyć. Przystawał i nasłuchiwał, ślady uważnie oglądał, aż dotarł do jaru, gdzie zdało mu się Dola ziściła jego pragnienie, w grzęzawisku.
Otwartą! Takie fajerwerki, takie atrakcje właśnie na, na rynku łazarskim. Bardzo